Cześć. Dzisiaj na kanale Salar Fly Fishing chciałbym Wam opowiedzieć o wędkach ze średniej półki, a ta średnia półka orwisowska to jest model Recon. Posłuchajcie, to seria, która już od wielu lat jest na rynku. Sam jestem szczęśliwym posiadaczem jednej z takich wędek, natomiast seria niezwykle bogata. To jest jedna z cech e, marki Orvis, że tych serii wcale nie ma dużo, natomiast tych takich e, flagowych, a Recon jest jedną z takich flagowych serii, posłuchajcie, mają dwadzieścia jeden modeli wędek, dwadzieścia jeden różnych wędek. Zaczynają się te modele od siedem stóp sześć cali w klasie dwa, ale w dwójce jest również wędka nimfowa, taka dziesięciostopowa. Yy, Tu mam dzisiaj kapitalną wędkę, posłuchajcie, do suchej muszki, siedem stóp sześć cali w klasie trzy. Kapitalna wędka, bardzo czuła, bardzo dynamiczna, na mniejsze rzeki, mniejsze potoki, świetna, ale również na większych rzekach, nawet na Sanie, jak stoimy na płani, łowimy lipienie pod nogami, posłuchajcie, taką wędką to jest czysta przyjemność. Ale no, na tym oczywiście nie koniec, jeśli chodzi o serię Recon. Później mamy siedem stóp sześć cali, yy, już mówiłem, w klasie trzy, ale potem mamy osiem stóp cztery cale w klasie cztery. Yy, nie, źle mówię. osiem stóp i cztery cale w klasie trzy, dziesięciostopową trójkę, a w klasie cztery jest osiem stóp sześć cali, dziesięciostopowa czwórka i oczywiście dziewięciostopowa czwórka, taka klasyczna, czyli dwa siedemdziesiąt pięć. No tu mamy tą piękną wędkę siedem stóp sześć cali w klasie trzy, natomiast moją, tą, którą używam, jedną z moich ulubionych, jest dziesięciostopowa wędka w klasie cztery. Używam ją, posłuchajcie, przede wszystkim do łowienia na nimfę, na krótką nimfę, na daleką nimfę, ale to jest też moja wędka taka yy, uniwersalna. Czasem łowię nią na suchą muchę, kiedy trzeba się z tej nimfy przewiązać. Natomiast jest to moja kluczowa wędka na brzany. I jakbyście chcieli zobaczyć taką wędkę w akcji, no to polecam filmik, który jest u nas na kanale, jak złowić brzanę. Tam mam brzanę taką, no prawie siedemdziesięciocentymetrową i zobaczcie, jak szybko na wędce Orvis Recon w klasie cztery można taką rybę ugotować nawet w trudnym, szybkim miejscu na popradzie. Tą wędkę używam przede wszystkim na, na pstrągi. Jak łowię pstrągi na nimfę, no to ta, ta czwórka jest kapitalna, ma zapas mocy i ryby takie w przedziale pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów a czasem większe, no to taką wędką dziesięciostopową w klasie cztery mogę spacyfikować. Na lipienie wybrałbym tą dziesięciostopową trójkę, bo ona będzie lepiej, lepiej amortyzować yy, lipienie w holu. Natomiast co mamy potem? Potem mamy osiem stóp sześć cali w klasie pięć, dziewięciostopową piątkę, dziesięciostopową piątkę, no to, to już by była taka solidna wędka brzanowa, stricte na brzany. Potem jest dziewięciostopowa szóstka, dziewięciostopowa szóstka w serii S W, czyli w takim mocniejszym wykończeniu z fighting batem. O, tutaj mam tą dziesięciostopową czwórkę, Wam pokażę jeszcze. W siódemce, a nie, już ją tu wyciągnąłem? Tak, jest. W siódemce, posłuchajcie, jest wędka dziewięciostopowa oraz dziesięciostopowa. Podobnie jak w ósemce też mamy wędkę dziewięciostopową i dziesięciostopową. A potem począwszy, począwszy od wędki w klasie dziewięć, no to mamy dziewięciostopową dziewiątkę, dziewięciostopową dziesiątkę i dziewięciostopową dwunastkę, ale o nich za chwilę. Posłuchajcie, to jest ta y, wędka dziesięciostopowa w klasie cztery. Tak jak mówię, to jeden, jedna z moich ulubionych wędek, w ładnym drewnie wykończona, blanki matowe, w takim szarym macie, posłuchajcie, żeby nie było refleksów, odbłysków od wędki, żeby można było łatwiej podejść ryby. Wędka czuła, z bardzo szybkim tłumieniem drgań. Natomiast tym, co wyróżnia całą serię, serię Recon, no to jest technologia e, wzorowana na Heliosie trzeciej serii, więc to są naprawdę fajne, dynamiczne blanki, ale powiem Wam, tych wędek y, sprzedaliśmy w Salarze sporo i tak jak zdarzają nam się reklamacje, w sensie, że ktoś y, złamie, no oczywiście zazwyczaj to jest, to są złamania z, z winy wędkarzy, to jest bagażnik, to są drzwi, to są różne inne tego typu przygody i takie złamania serii Clearwater i Helios się zdarzają, o tyle Recon ma naprawdę najbardziej odporne blanki. To jest taki koń roboczy. Nie są te wędki wcale jakieś na jakichś grubych blankach, na, na, są stosunkowo lekkie, a ja takie wędki lubię, natomiast są naprawdę te blanki pancerne, mocne i jeśli komuś zależy na wędce, która będzie służyć yy, przez parę sezonów, yy, <laughs> paręnaście sezonów albo parę dziesiąt, Orvis daje dwadzieścia pięć lat gwarancji na te wędki, no to, to tutaj Recon jest świetną wędką. Yy, chciałem o tych, o tych mocniejszych powiedzieć coś jeszcze. Tu mam dziewięciostopową wędkę w klasie dziesięć, to jest świetny kij, posłuchajcie, na szczupaki, ale to jest również świetna wędka na morskie drapieżniki, w sensie na tarpony.
Taką dziesiątką śmiało można ruszyć również na roostery. I jest w tej serii także wędka, tak jak wspomniałem, w klasie dwanaście, bardzo mocna. No to już będzie wędka na G T. Wędki są w pokrowcu, oczywiście jest tuba obszyta kordurą, jest dwadzieścia pięć lat gwarancji firmy Orvis, bezwarunkowej, wędkę można złamać nawet na kolanie. Posłuchajcie, dla wszystkich osób, które zamówią wędkę Orvis Recon dzisiaj w dniu emisji filmu, mamy piętnaście procent rabatu. Proszę wpisać Recon piętnaście w polu komentarza w zamówieniu. Te świetne wędki, one nie są drogie, to są wędki, które kosztują około trzech tysięcy złotych. Powiem Wam, za tą jakość, za średnią półkę marki Orvis, jak najbardziej warto. To są kapitalne narzędzia połowowe dla wszystkich tych, którzy nie chcą wydać jakichś kosmicznych pieniędzy typu pięć sześć tysięcy za wędkę, a chcą mieć wędkę przynajmniej ze średniej, ale ze średniej wyższej półki. Seria Recon właśnie do tego jest stworzona. Kapitalne wędki. Zapraszam Was do subskrypcji kanału Salar Fly Fishing, do lajkowania, komentowania, a oczywiście link do tych wędek jak zwykle w opisie filmu. Tam w opisie filmu znajdziecie również link do tego filmu o brzanie, gdzie holuję na wędkę Recon ładną brzanę. Pozdrawiam Was serdecznie.